Jak powstało słowo kościół? Według słownika etymologicznego języka polskiego autorstwa Wiesława Borysia, jego historia jest zaskakująca i wcale nie zaczyna się w Rzymie od słów religijnych. Nasi słowiańscy przodkowie zapożyczyli to słowo od plemion germańskich, które używały słowa kastel. A to z kolei pochodziło wprost z łaciny, od słowa castellum, które oznaczało małą fortecę, zamek, warownię. Pierwsze chrześcijańskie świątynie na naszych ziemiach były często jedynymi murowanymi obronnymi budynkami, takimi duchowymi twierdzami. Co najciekawsze, z tego samego łacińskiego słowa castellum wywodzi się też angielskie słowo castle, czyli zamek. Nasz kościół i brytyjski zamek to językowi kuzyni, pochodzący od tej samej rzymskiej fortecy. Który polski kościół robi na was największe wrażenie? Napiszcie w komentarzach. I jeśli chcecie być każdego dnia odrobinę mądrzejsi, zostawcie lajka i suba.